Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Filapek. W tym odcinku wam chciałem pokazać moda na nowe creepery. No więc jedziemy. Mamy du dużo creeperów, więc szybko y, każdy przedstawię. Poleciałem sobie gdzieś tutaj. Pierwszy Spider Creeper. Po wybuchu wywala, zatruwa nas i wywala wszędzie pajęczynę. Tego już mogę wyrzucić. Potem Psychic Creeper. Po wybuchu y, odrzuca rzeczy, które są koło niego, czyli na przykład mopki albo inne. Y, Earth Creeper. Zamyka nas w takiej kupie y, z, z ziemi. Mogę wyrzucić. Potem Ice Creeper. Po wybuchu daje wszędzie, wszędzie y, no, no, śnieg. Potem Electric Creeper. Wybuchu albo wybucha, albo uderza nas piorunem. To każdego dotyczy nowego creepera. Potem Fire Creeper. Po wybuchu daje wszędzie ogień. Potem Reverse Creeper. Taki jak normalnie, tylko ma głowę do góry nogami. I robi taką kulę też. Taką kulę. I po tym wszystko wybucha. Potem Dark Creeper. Nie wiem, co robi. Nie chcę wiedzieć. Może jeszcze sprawdzimy. Nie no, nie wiem. Potem Light Creeper. Zamyka nas w jasnogłazie. Potem Water Creeper. Po wybuchu robi taką kulę z wody, która potem opada. Potem normalny Creeper. Potem Illusion Creeper. Po wybuchu. Zaraz zobaczycie. Nie, nie wiem. Yy. Czasami pokazuje się normalny creeper, tylko taki lekkawo niewidzialny. Jeszcze raz sprawdzę. O, widzicie? Taki. A potem ostatni to Friendly Creeper. Yy, nie wybucha, ale jak robi takie głosy wybuchu, to znaczy, że zaraz was uderzy. Albo zabiera, albo zabija na hita, albo bierze pół serduszka. No to było na tyle z mojej strony. To wszystkie creepery pokazałem. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, co jeszcze chcecie. Do następnego odcinka. Cześć!